Zabierzcie mnie stąd!
Pora mroku to inaczej rzecz ujmując pora na telestwora. Wreszcie doczekaliśmy się polskiego horroru w gwiazdorskiej obsadzie.
Grzeczna dziewczynka.
Dzięki temu młode, uśmiechnięte twarzyczki słodkich chłoptasiów nie straszą nas już w naszych ulubionych serialach, ale strasznie grymaszą rozpięte na płachcie wielkiego ekranu. Dzięki Bogu są tam tylko po to, aby wyrwać im kończynki, wydłubywać oczka i masakrować uśmieszki. Za taką, zamierzoną czy nie perwersję, reżysera podziwiamy.
Come on, Tess, you're not gonna hit me.
Kate Hudson póki co i dzięki Bogu ma mniej botoksu niż sławna mamusia, ale i też mniej seksu niż Goldie Hawn za najlepszych czasów. Matthew McConaughey to z kolei co najwyżej parodia Kurta Russella. Całe to złoto rzeczywiście się nie świeci. Ładne widoczki ciągną się jak długa leniwa drzemka w lipcowe kanikuły. Na osłodę widzowi zostaje tylko słodka jak cukierek, paradująca w uroczych kostiumikach Alexis Diena.
We're flying! How do you know what to do?
You know, PlayStation!
Oh.
Co tam Jessica Alba czy inna Scarlett Johansson? Przy Marlenie Dietrich obie padają jak domki świnek ze znanej bajki. Błękitny anioł zapoczątkował legendę niemieckiej diwy. Film opowiada historię pewnego surowego belfra, który zamienia szkolną tablicę na zmysłowe plecy pewnej szansonistki. Mimo upływu prawie osiemdziesięciu lat to wciąż działa, zwłaszcza że komu nie zdarzało się w życiu dokonywać podobnych wyborów. A więc jednak nie matura, a chuć szczera?
Co se ti vybaví při slově dovolená?
Czesi raz jeszcze pokazują luz i potwierdzają starą prawdę, że gdziekolwiek się ruszysz, i tak w Pradze jest lepiej. Historia jednych wakacji, kalejdoskopowa kompozycja typów i ich wzajemne relacje. Kobieta męcząca się z upierdliwymi rodzicami, znudzona gwiazdeczka pop, para homoseksualistów, nastoletnie seksbomby i tak dalej i tym podobne.
A stojí mu péro. Fakt mu stojí.
U nas wyszedłby z tego ponury dramat, w wydaniu czeskim spija się to miło niczym piwną piankę.
You're responsible for a few people dying.
Jarosław Żamojda to już polski klasyk. Może i troszkę przaśny, ale swojski i niezmienny jak estetyka papieskich pomników. Skorumpowanymi próbuje po raz kolejny udowodnić, że można robić amerykańskie kino za polską kasę. Mamy więc gangsterów, narkotyki i przekupnych polityków. Tylko wykonanie coś słowiańskie, ale po co się czepiać? Nam wystarczy Oliver Granel przywołujący złote czasy raczkującej ery V H S oraz miłe poczucie obcowania z kinem niezależnym. Przynajmniej od sensu.
Skorumpowani. Co ty w ogóle byś zrobił beze mnie? Hm?
Kupiłbym innego glinę, komisarzu Weiner.